Czołem czołgiści, witam Was Stolper. No tutaj w sumie jeden z moich widzów na YouTubie podrzucił mi pomysł na filmik, a zarazem no wydaje się, że to chyba będzie potrzebne tam może komuś, może jednej, <laughs> dwóm osobom, ale zawsze komuś. Mister Grzech, widzę, ma problem. Nie potrafi sam sobie jakoś złożyć modów. Jest sprawa naprawdę prosta i mam nadzieję, że uda mi się Wam troszkę przybliżyć, jak to zrobić. No myślę, zaczniemy od tego, że po prostu ściągamy sobie XVM-a, czyli wchodzimy na stronę, oficjalną stronę XVM-a, klikamy, następnie download XVM i patrzymy, tutaj jest do klienta 0.9.7, więc pobieramy ten plik, zapisujemy na dysku. No i po pobraniu plik się pokazuje, no tam gdzie Wam się jakoś domyślnie zapisują pliki, u mnie to jest katalog taki pobrane, jest tutaj, wypakowujemy XVM-a za pomocą programu na przykład WinRAR, tutaj jak ja mam darmową wersję, czyli wypakowuję tego XVM-a. Już to także szybka akcja, jak widzicie. I tutaj mamy katalog ResMods i to wszystko najzwyczajniej w świecie kopiujemy do katalogu tam, gdzie mamy zainstalowane World of Tanks, czyli katalog ResMods. Dla ułatwienia od razu usunę te swoje stare, żeby nie było. I wklejamy to wszystko tam z tego katalogu XVM. W ten sposób mamy już XVM na kompie, z tym, że razem z tutaj trzeba zrobić taki myk, wchodzimy w katalog config z XVM i koniecznie, żeby XVM działał, trzeba zmienić nazwę tego katalogu poprzez to, że usuwamy tutaj całą końcóweczkę sample i kropeczka, zostawiamy xvm.xc, klikamy Enter, akceptujemy, czy na pewno chcemy zmienić tak, OK. I już jest. XVM teoretycznie już działa na naszym kompie. No i jeszcze jest kwestia tego, że trzeba ustawić sobie na stronie XVM-a, co chcemy, aby ten XVM pokazywał. Dlatego wracamy na tą stronę XVM-a, wpisujemy sobie w Google, oficjalna strona. Należy się zalogować, wybieramy region, z którego pochodzimy, czyli ja jestem oczywiście z Europy. I tutaj logujemy się naszymi danymi z gry. Po zalogowaniu, po wpisaniu tych naszych danych z gry, czyli mail i hasło, jesteśmy automatycznie w ekranie XVM, przerzuca nas. I teraz należy tutaj te wszystkie, które się podświetlają, te panele u góry, trzeba aktywować statystyki, zupdate'ować można i dopóki się te dwa tutaj pierwsze Wam nie pojawią na szaro, bo tam chyba możliwe, że jeżeli pierwszy raz korzystacie, to jeszcze coś będzie, ale dopóki tutaj aż na szaro, aż nic nie będzie można więcej kliknąć. Ponadto w ustawieniach zaznaczacie sobie, jeżeli nie jest zaznaczone, zaznaczacie sobie to wszystko tak, aby pokazywało statystyki graczy, wasze statystyki w bitwie, szanse na wygraną tutaj się zaznacza w bitwie, po bitwie, żeby pokazywało.
Tutaj nie zmieniamy nic, niech będzie domyślna skala. I tutaj warto sobie także zmienić rating, czyli to, jaką wartość pokazuje tam właśnie koło waszego niku, co to ma być. WGR to jest po prostu, wtedy pokazuje ocenę osobistą, także to jest o kant dupy, że się tak wyrażę. Ja mam zaznaczone WN8, klikacie to WN8, myślę, że jest najbardziej miarodajne na chwilę obecną. I to wszystko. I nic więcej tutaj nie robicie. Aha, tutaj jeszcze możecie sobie wybrać flagę, jaka będzie się pokazywała przy waszym niku. Jest to nowa zmiana od patcha 0.9.7. Także jak widzicie, ja sobie wybrałem flagę Tajlandii. Ale to wszystko. Wszystko w XVM-ie i od tego momentu XVM wam będzie działał. XVM standardowo ma bardzo dużo opcji sam w sobie. Jest minimapka, są obiekty, które ostatnio się pokazały na minimapce. Także to najważniejsze sprawy, jakie są potrzebne, są już wbudowane w samym XVM-ie, nic więcej nie potrzeba. Kolorki to oczywiście, tak jak tutaj widzicie z boku, są. I to wszystko. Przechodzimy teraz do następnego moda jakiegoś. Słuchajcie, najfajniejszą polską stroną moim zdaniem od modów jest stronka polskiego klanu Awolf. Wpisujemy sobie w Google'ach Awolf, na pierwszej pozycji wyskakuje ta stronka, klikamy w link i tutaj mamy zakładę mody do WOTA, na przykład mod na zoom, czyli większe przybliżenie celownika. Klikamy sobie tutaj na przykład w ten zoom, pobieramy ten katalog, zapisujemy. Po pobraniu oczywiście on się pojawi także w tym samym katalogu, gdzie tam wcześniej XVM, dlatego klikamy sobie, rozpakowujemy to wszystko. Po rozpakowaniu klikamy w katalog i tutaj mamy jakie zoomy nas interesują. Tutaj jest razy 2, 4, 8, 16, 20, nawet do 30. Szczerze, ja nigdy z tego nie korzystałem, nie czułem takiej potrzeby, ale dobra, wracamy do opisu mody. Jest jakiś opis, instalacja World of Tanks Resmod 0.9.7. No to chyba sobie poradzimy. Biorę ten z najlepszym, Resmod 0.9.7, kopiuję, jak widzicie, kopiuj, przechodzę na teraz tam, gdzie mam zainstalowanego WOTA, katalog Resmods 0.9.7, wklejam i tutaj się pyta, czy chcę scalić, czyli czy chcę połączyć te wszystkie katalogi ze sobą razem, tak aby nic nie utracić. Klikam, że oczywiście tak i już praktycznie zoom powinniśmy mieć od razu. Oczywiście sprawdzimy to w bitwie, czy to działa. Warto zawsze pamiętać, aby sprawdzić, czy mod jest do danej wersji dostosowany. Tutaj, jak widzicie, jest do 0.9.7, także nie ma problemu. Szukamy sobie na przykład kolejnego teraz moda, czyli na przykład ten hitlock, który na przykład u mnie w bitwie, jak widzicie, oglądacie filmiki, pokazuje na bieżąco, Ile tam WN8 zawsze na bieżąco jest. Tutaj jest, ja właśnie mam z tej paczki skorzystam, także standardowo klikam w to, pobieram z serwera, zapisuję. Dobra, plik jest pobrany, oczywiście w tych pobranych, tutaj jest ten kalkulator, rozpakowuję, no to już nudne się zaczyna robić, wypakowuję. Wchodzę do tego katalogu, czyli kalkulator WN8 i na przykład, że chcę, żeby pokazywało mi tam w tym lewym górnym rogu WN8 i FI. Także jak widzicie, to jest katalog scripts. Kopiuję ten katalog scripts, idę teraz tam, gdzie mam zainstalowanego WOTA, czyli resmods i szukam, gdzie jest katalog scripts. Jak widzicie, katalog scripts jest w 0.9.7, także wklejam go tutaj, scalam te foldery, klikam tak i po robocie. Praktycznie kolejny mod już jest zainstalowany. Szukamy kolejnego moda jakiegoś, żeby co najmniej 3 były te mody. Co my tutaj jeszcze mamy takiego, które nie wiem, mogłoby Wam się przydać. O, na przykład celownik do artylerii, czyli ten taki, który pozwala widzieć, wiecie, jak z normalnego czołgu strzelać z artylerii. Pobieram ten plik z serwera, zapisuję, pojawił się on tam, gdzie mam zainstalowane, gdzie się pobierają automatycznie pliki. Rozpakowuję. Po rozpakowaniu wchodzę do tego katalogu, katalog resmods, czyli 0.9.7, po raz kolejny kopiuję cały. Teraz przenoszę się tam, gdzie mam zainstalowanego WOTA. Jest 0.9.7, czyli wklejam go tutaj. On się wtedy scala. Klikam tak. Tutaj się, że jakieś inne katalogi wewnątrz też chcą się scalić. Potwierdzam, zawsze, zawsze wszystko scalam, kopiuję i zamieniam. Taką mam metodę na budowanie paczek modów swoich własnych i zazwyczaj to działa. Zawsze to działa, opowiem tak, w ten sposób. Dobra, i mamy już zainstalowane tam 3 mody, czyli celownik artylerii. Odpalam WOTA, aby sprawdzić te wszystkie mody, które zainstalowałem, działają. Odpalam teraz WOTA w okienku, żeby nie było, graj i zobaczymy, czy nasze mody, które zainstalowałem, będą działały w bitwie. Loguję się. Pierwszy znak, że XVM działa, to jest to, że nie pokazuje się intro. Także loguję się już do WOTA. Oczywiście u góry widzicie już potwierdzenie, XVM działa teoretycznie. Pierwszy taki test dla sprawdzenia, czy on działa na pewno, jest bardzo łatwy. Wchodzę sobie w przebieg służby i sprawdzam, klikam na pojazdy. Jest, wszystkie kolorki tutaj działają. Jak widzicie, tutaj też pokazuje, także XVM będzie działał już na pewno w bitwie. Wezmę sobie od razu artylerię, zagram bitwę artylerią, tak na szybko. Oczywiście nie będę jej puszczał całej, puszczę Wam w urywkach, w momentach, kiedy kiedy będę mógł sprawdzić działanie modów. Dobra, wchodzę. Jest ekran ładowania, jak widzicie, piękne kolorki się pokazały, szanse na wygraną również się pokazują, także już wiem, że działa XVM. Widzicie, moja tajska flaga, którą wybrałem, także jest. Dobra, bitwa się rozpoczyna, jak widzicie, w bitwie także wszystkie mody działają. Jest u góry po lewej stronie ten wskaźnik WN8, który będzie na bieżąco się zmieniał. Szanse także są na wygraną i na żywo. Teraz celownik. Aha, tutaj na tym nie sprawdzę, czy działa celownik razy 30. No, zaraz sprawdzimy jeszcze na innym, ale sprawdzę, czy działa nasz celownik artyleryjski, który zainstalowałem. Dobra, no i mam celownik, czyli standardowy artylerii. Zaraz sprawdzę, czy działa celownik ten, który zainstalowałem. Aktywuje się go przyciskiem G na klawiaturze, wciskam G. Jak widzicie, kolejny mod, który zainstalowałem, działa. Także na razie skuteczność 100%. Jeszcze spuszczę jedną bitwę, w której będę, proszę Was, o, leci, leci. Ach, przestrzeliłem. Wiecie co? Szczerze, zdecydowanie nie lubię tego celownika. 100 razy wolę standardowy celownik i tyle. Ja sam z niego nie korzystam, bo jest chujowy według mnie. Ale to tak po cichu i tyle. Dobra, i jest już druga bitwa. W tej bitwie zobaczę, czy działa celownik razy 30. Mamy raz, dwa. O kuźwa, działa, nie? Ja wcześniej z takiego gówna nie korzystałem. Teraz zobaczymy, jak to się sprawdzi w bitwie. I ja pitole, ty. Ale masakra. Kurwa, to już do podglądania sąsiadów by się takie coś przydało. Dobra, także celownik działa. Aha, jeszcze jedna kwestia. Zobaczcie, te takie żaróweczki, które się pojawiają, jeżeli czołg jest wyspotowany, koło na przykład PZ-1C przeciwnika, które zostało wyspotowane. To jest wszystko standardowo w XVM-ie wbudowane. Czy ta na przykład teraz trupia czaszka, która się pokazała. Także to wszystko to jest standard XVM, nic tam zmieniać nie trzeba. Powiem Wam osobiście, nie lubię Asline'a, znaczy nawet nigdy nie korzystałem z Asline'a, z tego względu, że dużo ludzi na to narzeka, że się potem sypie, crashuje, wyrzuca wota. A jak sami sobie sklepiecie paczkę, oczywiście zdarza się, że wyrzuci Wam grę do pulpitu, ale jest to dosyć rzadko, można to przeżyć. No i po prostu macie to, co chcecie, jeżeli sami sobie skomponujecie tą paczkę. Ja nie lubię tam tych przekokszonych paczek, gdzie kolorków jest najebane nie wiadomo ile, 10 odcieni tam kolorów, fioletowy, niebieski, jasno-niebieski, zielony, jasno-zielony. No tam jest dla nubów, którzy chcą siebie sami chyba oszukiwać, tak mi się wydaje, że już jest zielony, to po to sobie ściąga takiego moda, który mu pokazuje, że jest zielony. Lubię, jak jest przejrzyście, bez fajerwerków, także te standardowe opcje są wszystkie dostępne, tak jak widzicie. Jeszcze poczekajcie chwilę, chciałbym wam jeszcze coś pokazać na pulpicie, ale to już jak skończę tą bitwę.
No i właśnie jeszcze jedna sprawa, którą chciałbym Wam osobiście poradzić, czyli na przykład powiedzmy, że wrzuciliście sobie czystego XVM-a, wrzucacie jakiegoś moda, którego tutaj opisałem, że na przykład bierzecie tutaj, kopiujecie te 0.9.7 i kopiujecie oczywiście do folderu tam, gdzie macie World of Tanks zainstalowane RSMods, to zanim wkleicie taki plik, powstrzymajcie się, skopiujcie sobie tą paczkę modów, którą aktualnie macie teraz i wiecie, że ona działa, ta skomponowana przez Was osobiście. Wklejcie sobie ją na pulpit, tak żeby mieć awaryjnie. Wtedy możecie dokleić ten kolejny mod jakiś tam, który się... O, przepraszam, tutaj się teraz coś najebało. Aha, dobra, bo miałem usunąć. Nieważne. Wiecie, o co chodzi, kurde, nie będę wam tłumaczył jak dzieciom. Po prostu skopiujcie sobie paczkę modów już, która działa na pulpit. Doklejcie wtedy tego moda jakiegoś danego do tej paczki. I jeżeli będzie działało wszystko, to jest ok, możecie wtedy sobie tę wersję awaryjną z pulpitu usunąć. Jeżeli ten mod nie będzie działał albo coś się zepsuje, wtedy po prostu wyrzucacie te całe 0.9.7, które coś tam wam zepsuło, jakiś mod, i wklejacie sobie po prostu to, co żeście sobie ściągnęli, tak, to, co żeście sobie skomponowali, wklejacie sobie i macie tą paczkę modów, która działała wam wcześniej, zanim spróbowaliście dorzucić jakiegoś moda. No, mam nadzieję, że komuś się przyda to, co wam tutaj pokazałem. Tak jest najprościej. Ja sobie zawsze sam komponuję te paczki. Tak jak już mówiłem, lubię mieć przejrzyście. I to tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.